Okej.
W ogóle ładny ten skin. Nie wiem, czy to jest taka trochę inspiracja Alice w Krainie Czarów, czy co? Nie wiem, ale mega fajne.
O, granat zjadłem sobie.
Tak?
No.
Bez kitu. Nie, no to jest, widać, że to jest inspiracja Alice w Krainie Czarów. To jakieś wychodzenie z tego, z obrazka, to jakaś herbatka.
A to... No nie wiem. To chyba inspiracja... No nie wiem.
No czym?
No w tym I B było coś o wchodzeniu do obrazu.
Myślisz, żeby...
Motyw obrazowy był.
No ale myślisz, żeby stworzyli ten esencję pod crossover z I P, który nie ma nic wspólnego z I P?
No. Ja nie myślę.
A, no w sumie ja też. A kto to jest? O matko jedyna. Jak to klerk jest? No, no tak to nie.
U.
Dobra. O, zapisała.
Mhm.
Basement is in the hospital. To dupa. Oj! No jak to?
No to pozdrawiam.
Sorry, bo tutaj incydent był kałowy.
Kiedy stream z Dead by Daylight. Oj, pomakale.
Po co ty chcesz stream Z B T? Przecież się umarłam, bo się za to zapytałeś.
No tak, moja wina, przepraszam.
No jak zwykle, ale dobra, już się przyzwyczaiłam.
Typowo.
Przynajmniej dwie maszyny poszły. Nie no, mogłam spróbować, jak się nad... Ale ja się na Dead by Daylight nie znam. Ja, ja nie jestem Snacks, ja nawet nie mam komputera.
Albo z tej fazmofobii.
Nie no, z Fazmofobii. Ej, ale wiesz co? Ja bym zagrała, ale ten... Ej, a gdzie body block? Um, jest nie dość, że późno, trochę się boję. <laughs> Trochę się cykam. A tam są takie achievementy fajne.
No tak.
W ogóle odnoszę wrażenie, w sensie jak się patrzy na ten skin, to mi się z takimi diamencikami kojarzy. Zwłaszcza przez ten, te kwiatki jej na głowie. Rozumiesz?
Mm, ja nie widzę.
No mnie to nie dziwi, co prawda. O nie, czyli liderka umarła. No to mega smutne.
Mega smutne, że cały czas trzy maszyny są.
Że co?
Już dwie.
Ale co?
No maszyny.
Aha. Ja usłyszałam, mega smutne jest to, że trzymasz mięso. Ja mam takie, o czym ty do mnie mówisz?
No pojebana sprawa. Naprawdę. Że sobie tak trzymasz mięso?
No, dziwne, dziwne. Okej, gameplay z małej dziewczynki mamy. Czas na moją kolejną ofiarę, jeżeli chodzi o medale i jest nią Forward. Forward jest moją kolejną ofiarą, jeżeli chodzi o farmienie medalu na nim. I dlaczego to jest clown? Why? No i dlaczego w moją stronę idzie? What the actual? <laughs> Nie idź w moją stronę. Nie idź w moją stronę. O matko boska, on biegnie w moją stronę. Uhuhu. Mały, ale wariat. <laughs> No trudno. Nie udało się. Um, to się tutaj chyba dekodował. O, journalist. Boże. Uratuj mnie, please. Journalist tak czy Explorer, bo nie przeczytałam. W sensie przeczytałam, ale nie, nie zarejestrowałam. Oh my goodness, thank you, girl. You're the one, girl.
<laughs> No nie, no jest za journalist. Ciekawe, czy on ma excitement, czy, czy jakiegoś blinka, czy co on tam ma. No ciekawe. Toy merchant. Dobra, ja idę. No dobra, ja nie idę jednak. Ja będę próbować gierki. Ja tam pójdę na support, I swear. Ona to zrobi, to zrobi. O, nice. Ładnie to zrobiła, ładnie to rozegrała. W moją stronę biegną. Do mnie! <laughs> Ah, damn! Cover this cipher for me. No way, no way! Nie wiem, jak on nie uderzył w to. Nie, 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 beware, beware. Ale dobra, tu jest Prime, tam jest Prime. Wystarczy zrobić nową maszynę. Ja muszę zacząć używać tej piłki. Muszę go jakoś zastanowić. Muszę przemyśleć to. Time Tide Turner. Mhm. No way! Wiedziałam, że będzie excitement! No weź! No tak się nie robi, ja nie mogę. Oh man. No dobra, ale jedna maszyna została, no. Ja pierdzielę. Wyciągną coś z tego? Muszę jeszcze spektatować. Po Explorera poszedł. No way, no way, nie ma drogi. Dobra, ale journalist wstała. Uh, Dungeon jest tam, za szakiem. No nie, no leci tutaj merchant. Ej, ale ona w sumie podniesie tamta journalist kartkę, bo on chyba jeszcze trzyma kartkę. Nie wiem, powiadomień kompletnie nie widzę. Ja ci body blocka zrobię. Oho, moja ta, moja technika. Dashem się zatrzymuje rakietę, by the way. Leć! Leć, bądź jak wolny ptak! Bądź jak wolny ptak! Oh my goodness, on zmienia target, zmienia target, zmienia target. Ej, yo! Nie! Oh my goodness! Dobra, tamta otwiera tam bramę, gdzie jest... Ten tutaj się chowa, tutaj się chowa, kitra się. Aha, bo ten... On teraz pewnie leci do bramy, co? Uh-huh, chyba ta. Tak, poleciał do bramy. Dobra, czyli idą pod tie. Super. Uch, zapiszą mi się punkty z tego meczu, super. Jeżeli chodzi o medal. Biegnij, Lilipucie, biegnij! Pytanie, co zrobi teraz ta journalist? No dungeon do dungeona to masz daleko, koleżanko. Do dungeona to masz daleko. Dawaj, you can do it, girl. No zapomniał, gdzie on nią dał. Dawaj, dawaj. Dawaj. Dasz radę. Czy on autentycznie zapomniał? Nie, jednak nie. No way. S, patrz, to był na quick matchu. <gasps> What the fuck? Crazy, what the hell?